No dobrze, zaczynamy. Witam Was wszystkich w moim wodnym studiu O M T V Studio One. Ja nazywam się Sebastian Minor, będę Waszym przewodnikiem po Wiśle i mam nadzieję, że po życiu. Dlaczego studio na wodzie? Po pierwsze, dzisiaj jest bardzo gorąco, jakieś trzydzieści stopni w mieście, nie do wytrzymania. Po drugie, tylko takie studio mam na tę chwilę i mam nadzieję, że Wam się spodobają audycje z tego studia, bo zamierzam tu zapraszać bardzo ciekawych gości. A po trzecie, żeglowanie jest koniecznością, życie nie jest. Takie jest hasło dawnych Rzymian, którzy utrzymywali się przez dostawy zboża drogą morską. I dzisiaj jest trochę podobnie, ponieważ w mieście nie da się żyć. O tej godzinie szczytu wyłączę ten silnik, będzie trochę ciszej, od razu przyjemniej. Słyszycie, jaka jest różnica? Między urządzeniami silnikowymi a żaglowymi, czy czółnami, które wolno sobie spływają, jest ogromna różnica, dlatego dużo przyjemniej jest tutaj prowadzić rozmowy niż w jakimkolwiek studiu telewizyjnym. Tu dzięki tej krótkiej wyprawie możecie poznać również kawałek świata, kawałek Warszawy, kawałek Wisły. Teraz spływamy sobie z nurtem rzeki mniej więcej spod Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego, które jest przed dziobem. Za rufą po prawej jest Polski Stadion Narodowy. Za chwilę będziemy mijać most Poniatowskiego. A to wszystko po to, żeby opowiedzieć Wam o kilku bardzo ciekawych rzeczach, które się wydarzyły tutaj na Wiśle. Rok temu miałem przyjemność gościć tutaj Kieshę Crowther, szamankę z okolic Sedony, gdzie uczyła się u szamanów naturalnych Indian Ameryki Północnej. Została tam określona jako mała babcia, czyli jej zdolności wyprzedzają zdecydowanie jej wiek. I Kiesha Crowther zajmuje się zmianą świata na swój, na swój sposób. A ta zmiana świata jest dla nas bardzo interesująca, ponieważ Studio One symbolicznie oznacza jedność, ale również to, że każdy z nas jest tym wybrańcem, tym jedynym, który, który może zmienić świat i którzy możemy zmienić świat, jeśli działamy w jedności, jeśli działamy jako jeden organizm, tak jak jedna ławica ryb.
Jeden gatunek, który działa ze sobą synchronicznie, tak jak mrówki, czy termity, czy pszczoły, może dokonać wielkich rzeczy. Ludzie muszą się tego nauczyć i dzięki tej umiejętności i tylko tej umiejętności będziemy mogli przetrwać okres wielkiej transformacji i wielkiej próby, jaka nas czeka. E, dlatego wracając do Kieszy Crowther, jej metoda na zmianę świata jest taka, żeby zaprogramować wodę, całą wodę, kryształem światła i miłości. I tu na Wiśle, kawałek dalej, o, akurat mija mnie tutaj ósemka wioślarska. Może wam ją pokażę. Chłopaki zasuwają pięknie.
Prawy naprzód!
Hello. E, tu akurat na Wiśle e, w zeszłym roku został wkopany wspaniały kryształ, który Kiesza ofiarowała Wiśle. E, I ten kryształ jest połączony z wieloma innymi kryształami, które będą rozsiewane na całym świecie i już są wkopywane w różnych miejscach, ale również i w wodach. Także dzięki temu woda może zmienić swoją wibrację, może zmienić swoją świadomość, a woda jest świadomością globalną wszystkich istot, ponieważ każda istota zawiera w sobie wodę i wszyscy dzięki wodzie żyjemy. Jak również się rozwijamy, jak tutaj widzimy nawet na planie fizycznym, wioślarze ekstra trenują. Jeszcze raz wam pokażę.
Lekko zabierz! Siądź! Ale daleko!
Muszę na chwilę odpalić silnik, bo zbliżamy się do mostu. Nie chcę przywalić w jakieś przęsło. Okej. Minęliśmy właśnie most Poniatowskiego. Po prawej stronie, tak jak mówiłem, Stadion Narodowy. Proszę bardzo. Przede mną statek. Za mną ruch miejski na moście. Dlaczego założyłem to Studio One? I co wam chciałbym opowiedzieć?
Dużo się tutaj dzieje. Natomiast istotne jest to, co powiedział as wywiadu amerykańskiego, pan Zbigniew Brzeziński, który jest architektem układu politycznego na wielkiej szachownicy świata, jak on to zwykł określać. Kierował polityką Jimmy'ego Cartera, później wielu innych prezydentów i jego założenie było takie, żeby opanować świat bazami wojskowymi Stanów Zjednoczonych i wpływać na gospodarki mniejszych krajów. Nie będzie wiele słychać, bo jadą pociągi akurat. Wyłączę trochę ten silnik. Przeczekamy ten moment. Od hałasu nigdzie się nie ucieknie, nawet na Wiśle. Zobaczcie, cały czas tam towarzyszy. Ale cóż powiedział ów wielki Zbigniew, architekt układu politycznego całego naszego systemu światowego. Powiedział, że największym zagrożeniem dla nowego porządku świata, czyli dla słynnego New World Order, jest dobrze zorganizowane i świetnie poinformowane społeczeństwo. My jesteśmy tym społeczeństwem i powinniśmy wziąć sobie do serca te słowa i dobrze się zorganizować i wyedukować się, uświadomić. Dlatego w trakcie cyklu tych moich monologów, wywiadów, spotkań z ciekawymi ludźmi w miejscach mocy będę chciał przekazać Wam esencję prawdy w postaci wiedzy, technik, ćwiczeń, materiałów, z których możecie łatwo skorzystać po to, żeby przekazać je innym, ale również, żeby wykorzystać do poprawy własnego zdrowia, do wyjścia z depresji, do odnalezienia sensu życia, do wejścia na swoją ścieżkę duchową i do poznania nowych, wspaniałych ludzi w tym arcyciekawym świecie, który dla nas jest wielką zagadką, dopóki żyjemy w nim nieświadomie, a później staje się wielką przygodą, kiedy już wiemy, o co w nim chodzi i zaczynamy realizować to, po co tu przyszliśmy, cel naszej duszy. Nade mną powiewa flaga firmy żeglarskiej, którą reprezentuje Żeglarski Wiatr, czy też Dobry Wiatr, czy też Bractwo Wybrzeża. W trakcie wakacyjnych rejsów zamierzam prowadzić indywidualne szkolenia pod różnymi tytułami i będziemy zajmować się wieloma problemami, procesami, które mogą wpływać na jakość naszego życia. Czyli przede wszystkim chodzi tu o zdrowie psychofizyczne, czyli o naszą kondycję psychoenergetyczną.
Chodzi o oczyszczenie organizmu, oczyszczenie umysłu, chodzi o wejście w stan transformującej medytacji, ale również o doświadczenie wglądu wewnętrznego, czyli o to, co dla szamanów jest e, najważniejszą ścieżką i wyzwaniem jednocześnie, pozwalającą zdobyć specyficzną wiedzę poprzez doświadczenie. I tak, tego typu ceremonie mam już za sobą, których doświadczyłem wielokrotnie. Będę starał się przekazać Wam niektóre wnioski, które wyciągnąłem pod wpływem swoich doświadczeń w trakcie tych szamańskich ceremonii. Będę chciał Wam również przedstawić autentycznych szamanów z wielu kultur, których tu albo w innych miejscach będę prosił o wywiad. I mam nadzieję, że też spośród Was zgłoszą się chętne osoby, które mają do przekazania ciekawe treści, materiały, chcą się podzielić swoimi doświadczeniami. I zaproszę Was tutaj do Studia One na Wiśle w Warszawie, która niebawem już stanie się słynna z tego powodu, że zacznie się tu duchowa rewolucja. Dzięki Tobie, mnie, dzięki nam wszystkim, dzięki naszemu wspólnemu działaniu. I dzięki Wam za to dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia. Pozdrawiam.